Siemano, że witajcie, ja jestem Turbixon i witam was po krótkiej przerwie. W dzisiejszym odcinku pogramy sobie w Minecrafta Duele na Majstarze. Tylko, jak już wiecie po tytule w sumie i po miniaturce, na Grimie. Także co, zostawcie lajka, subskrybujcie kanał. Lecimy, pierwsze co to będę, oczywiście, żebyście wiedzieli, nie będą tylko duele w sumie, bo kurwa tu jest 60 osób, człowieku, o 9 rano, jak to, czemu? Aha, no tak, bez <laughs> 12 czerwca, zapomniałem, trzeba do szkoły i kurde, to chodź na mosy. Ją, opa. No, synek! O, dobra, Sigma. O, no, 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 no. One, two, three. Taki standard, co nie? Jak na tryb standarda, no to trzeba włączyć fake lagę i killaura. No to taki standard jest. Pa, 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 pa. Sorry widzowie, że macie na czacie takie coś jak kurde, dupa, pierdzielaj, ale nie chcę mi się tego blurować. O! Hubi! Hubi, ła, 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 ła. O ty synek, synek. Ona jest taka cudowna. Oj. Oj. Ty, on też coś ma. On też ma autotrapa, tylko gównianego. Nie, ja sobie daję. Synek. No ja sobie daję. Kurwa, wywali mnie. O, dobra, teraz kratuję. Ein, zwei, drei. Pierdolaj. Hello. Hello. Oj, hello, oj. No, trzeba zjeść. Dobra.
S!
Potrzebna mi przestrzeń, w drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry pas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce, gdzie nie oceniają nas. Wchodzę w to bank, kiedy uśmiech zdobi gaz i moja przestrzeń. W drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i moja przestrzeń. Moja przestrzeń, moja przestrzeń. Potrzebna mi przestrzeń, w drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce, gdzie nie oceniają nas. Wchodzę w to bank, kiedy uśmiech zdobi gaz i moja przestrzeń. W drodze rodzę nowy plan. Beat, dobry bas, autostrada, lewy pas i nowe miejsce, gdzie nie oceniają nas. Wchodzę w to bank, kiedy uśmiech zdobi gaz i moja przestrzeń. Kilometry tras, być niczym ptak, badać teren, gdzie się da. Po prostu lubię gdzieś na prostej poukładać parę spraw. Tłumię sam te emocje, które powodują zjazd. Pełny bak, zero stresu vibe, dużo za to dam, domykam drzwi, daję volume up, zaczynamy baltonowy beat, ale stary.
Widzowie, słuchaj, mam dla was dobrą informację i złą. Zła informacja jest taka, odcinki będą rzadziej. Dobra informacja jest taka, że otworzyłem nowy kanał z moim kolegą, więc link macie w opisie i zapraszam was na nowego Discorda powstałego wraz z tym kanałem. Także wszystkie linki w opisie. Siema!